Co panią najbardziej wkurza w ludziach?
Jak ktoś krzyczy bez sensu. Spokojniej pan, to nie jest piekarnia, chleba tu nie pieką, nerwy tak.
Czy ludzie dziś zadają głupie pytania?
Non stop. Debil pyta, potem się dziwi. Ja już nie tłumaczę, życie samo prostuje te głupie sprawy.
Wystarcza emerytura?
Na bank. Na rachunki, herbatę i nerwy na starego.
Na resztę mam wyobraźnię. Co panią najbardziej wkurza?
Jak stary mówi, że on ma rację. Jaja robisz, ja mam doświadczenie.
Ma pani plan na przyszłość?
Plan A to spokój. Plan B to herbata. Jak stary przesadza, to plan C, mam to w dupie.
Jaka jest pani prawda o życiu?
Życie to robota. Stary to robota. Jak się nie spinasz, to idzie dalej.
Masakra?
Bywa.
Dziękuję bardzo. Jak się żyje po 60?
Normalnie. Stary marudzi, emerytura śmieszna, ale mam to w dupie. Jeszcze żyję, to git.
Jak dziś wygląda małżeństwo?
Jak remont. Miał być na chwilę, a trwa całe życie. I jeszcze stary mówi, że to moja wina.
Co?
Czym pani najbardziej się martwi?
Jaja robisz? Kiedyś się martwiłam. Teraz mówię, pierdol się losie i idę robić herbatę. Ci da.
Jaką radę dałaby pani młodym?
Nie bierzcie wszystkiego serio. Stary i tak was wkurwi, państwo i tak zabierze, a życie na bank poleci dalej.
Czy emerytura dała pani spokój?
Spokój. Stary w domu cały dzień, pieniędzy mało, ale mam to w dupie. Spokój to luksus.
No, czym dziś jest miłość po latach?
Przyzwyczajeniem. Jak stary zniknie na chwilę, to się martwię. Jak wraca, myślę, jaja robisz?
Jaką radę dałaby pani młodym?
Nie róbcie z życia dramatu. Stary i tak was wkurzy, państwo zabierze swoje, a wy róbcie swoje.
Na bank. Jak pani dziś podchodzi do życia?
Bez złudzeń. Stary pierdoli, świat się kręci, a ja robię herbatę. I żyję dalej.
No, skąd pani bierze taki luz?
Po latach z dziadem wszystko się ogarnia. Albo się śmiejesz, albo masz dramat, ja wybieram luz.
Dziękuję bardzo pani. Jakby pani opisała związek jednym słowem?
Klasyk. Stary marudzi, ja mam to ogarnięte, serio? Działa.
Co dziś jest dla pani najważniejsze?
Święty spokój. Herbata ciepła.
A stary? Jak nie przeszkadza, to już git.